Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie tutaj wszystkich. Kochani moi, postanowiłem zbudować vloga, czyli będę nagrywał filmy, które dotyczą wielu, wielu różnych tematów dotyczących <laughs> człowieka jako istoty, która jest wolnością, która jest miłością. I chciałbym też dzielić się o tym na tym kanale, bo myślę, że takie vlogi, które oglądałem kiedyś, doprowadziły mnie do miejsca i punktu, w którym jestem dzisiaj. I myślę, że mogę chociaż część oddać Wam, żeby też Wam pomóc. A przy okazji jest to też wychodzenie poza strefę komfortu, uczenie się nowych zachowań, uczenie się mówienia w sposób zrozumiały, zwięzły, to jeszcze praca przede mną. <laughs> I kochani, chciałbym, żebyście też poczuli, że ta podróż jest też dla Was. Że płynę tym statkiem, ale podpływam pod różne wyspy. Nieraz trzeba wyskoczyć z tej wyspy, będąc na przykład w toksycznej relacji. Nieraz podpłynę łagodnie, ale możecie nie słyszeć, że podpłynąłem, więc warto zwrócić uwagę ku temu statkowi, który napływa, tak? I chciałbym Was zabrać w tą podróż razem ze mną, dlatego że jest raźniej. I pamiętajcie o tym, że w życiu możemy zrealizować wszystko, co chcemy, ale możemy to zrealizować dzięki innym ludziom. Samemu nie zrobisz niektórych rzeczy. Jeżeli masz na przykład bal drew, masz kawałek drewna, bardzo duży kawałek drewna, waży 200 kilo albo 150, <laughs> to samemu nie dasz rady. Na przykład mówimy o tym, że maksymalnie umiesz podnieść 100 kg, to waży 200, nie ma szans. Ale jeżeli weźmiecie go w 10 osób, w 20 osób, w 5 osób, to już jest łatwiej. I to samo tyczy się dzielenia tym, co jest u nas. Nie zostawajcie z własnymi myślami, dlatego że warto mówić o tym, dzielić się z innymi, dlatego że wtedy ciężar tej trudnej emocji, takie działanie pozwala wam tą emocję podzielić na zewnątrz, na ludzi. Dlatego są różnego rodzaju grupy, na przykład samopomocowe, na przykład do samotnych matek, do osób, które są uzależnione na przykład od alkoholu, od jakichś substancji psychoaktywnych. Dlatego na przykład tak dobrze czujemy się w gronie znajomych. To przykre i smutne, że ktoś miałby zostać sam ze swoimi myślami i nie miałby do kogo zadzwonić, z kimś się spotkać. Nieraz taki krąży taki obrazek w sieci, że napisz do swoich przyjaciół, przyjedź proszę za 10 minut, bądź u mnie, bardzo cię potrzebuję i zobacz, ile osób odpowie. Ja na szczęście mam kilka takich osób, które wiem, żeby przyjechały. I to za to jestem wdzięczny, tak? Chciałem wam powiedzieć o trochę innej sytuacji, bo ja bardzo lubię ludzi. Ja kocham ludzi. Ja kocham poznawać nowe osoby. Kocham patrzeć, jak się na przykład rozwijają. Uwielbiam obserwować ludzi w różnych sytuacjach, dlatego że po pierwsze to jest lekcja dla mnie, bo mogę się czegoś nauczyć, bo ktoś może sobie lepiej radzić w danej sytuacji. A po drugie, to jest taka naturalna zdolność, że na przykład dorastając w domu rodzinnym, mama na przykład uczy, nie wiem, córkę gotować obiad. Kiedyś tak to było w plemionach. Plemię było samo sobie wystarczalne, bo mąż, głowa rodziny, wychodził na polowanie i zaczął zabierać dzieci, tak? Czy jak na przykład miał kawałek ziemi już w późniejszych jakby etapach, to wtedy to jego jakby potomstwo pomagało mu na przykład na polu, tak? Więc jakby te zachowania możemy uczyć się od siebie i to jest właśnie kluczowe, żeby od siebie nawzajem się uczyć. Dlatego moim zdaniem, jeżeli chodzi o system szkolnictwa, to jest tam jedyna bardzo ważna rzecz, wartościowa, <laughs> bo zawsze w najgorszym źle, złu może być coś pięknego. I piękne jest to, że te dzieci mogą w szkole uczyć się umiejętności interpersonalnych, nawiązywania relacji, budowania pewności siebie, rozwijania własnych jakby zainteresowań. Można wspólnie jakby budować pierwsze jakby miłości, budować związki, właśnie budować jakieś tam relacje, pierwsze związki, pierwsze potknięcia, pierwsza krytyka. Chociaż tej krytyki w szkole jest bardzo dużo, bo jeżeli dziecko jest oceniane jakąś tam skalą od 1 do 6 przy całej klasie poprzez nauczyciela, który też był tak kiedyś oceniony, z całym szacunkiem też do pracy nauczycieli, bo nie uważam, że oni świadomie wykonują tą pracę w taki sposób, tylko po prostu jest to narzucone z góry, tak? A łatwiej się podporządkować niż przeciwstawić. A po drugie też, słuchajcie, chciałem wam właśnie opowiedzieć o jednej historii, która mnie spotkała i to było bardzo, bardzo mocno dla mnie jakby takie doświadczenie, bo Osho kiedyś powiedział coś takiego o buntowniku, że buntownik to jest osoba, która widząc grę społeczeństwa, widząc ten system, nie buntuje się przeciwko niemu, nie zasila go jakby też energią, ale wychodzi poza niego. I społeczeństwo właśnie uważa wtedy, że jest buntownikiem. Dlatego też chciałem wam powiedzieć o takiej innej historii, która jakby może to troszeczkę pokazać, o co jakby w tym chodzi, tak? Bo wszystkie jakieś sytuacje, które są trudne dla nas, mogą nas przygnieść albo możemy się rozwinąć. I jest taka fajna przypowieść, która mówi, taka opowiastka, bajeczka, <laughs> która mówi, słuchajcie, o tym, że był farmer który wychodził razem ze swoją kozą na spacer. I przyszedł taki dzień, że stwierdził, że ta koza jest mu niepotrzebna. Ona już była starsza, już jakby tego mleka mniej dawała i tak dalej. Była nieopłacalna, ale było warto, bo to jest zwierzę, tak? No ale trzymał ją. W końcu stwierdził, że ją po prostu porzuci. No i chodził z nią zawsze na spacery do lasu, wszystko było pięknie. No i po prostu no jakby podszedł, nagle jakby znalazł taką studnię, tak? Patrzy, jest studnia. Podszedł z tą kozą do tej studni, no i wrzucił ją tam, tak? No i ona zaczęła krzyczeć, nie wiedziała, co się dzieje. A on po prostu też się przestraszył, że ktoś to może usłyszeć, a inne osoby jakby, no też było takie społeczeństwo, to go może pewnie znali, może się tego obawiał, więc postanowił uciszyć ją. No i wybrał taki mało humanitarny sposób, bo chciał ją zakopać żywcem. I teraz do czego zmierzam? Że ten farmer zaczął zasypywać tą pustą studnię razem z tą kozą ziemią i rzucał tą ziemię i zasypywał tą ziemią te swoje zwierzę, tak? No i teraz najpierw ta koza krzyczała w niebogłosy, próbowała jakby szukać ratunku, tak? Tak jak potrafiła, no, wydawała odgłosy, natomiast to nic nie pomagało i tej ziemi po prostu przybywało coraz więcej. I nagle, nie wiem jak to powiedzieć, że koza wpadła na pomysł, zaczęła się otrzepywać i zaczęła ubijać kopytkami, czy tam co tam koza ma, zaczęła ubijać tą ziemię, słuchajcie. I jak ubijała tą ziemię, on cały czas zasypywał, tak? Całą studnię. Może tam akurat jakieś żwirowisko było obok i było dużo piachu, <laughs> ale to jest mniej istotne. Natomiast zasypując tą ziemię, tak, a ta koza dalej to kopytkami sobie ubijała, to jakby doprowadziła do momentu, gdzie po prostu ona była tak wysoko, że wyskoczyła z tej studni, ugryzła tego farmera i uciekła. Jaki jest z tego morał? Że jeżeli ktoś was obrzuca gównem, za przeproszeniem, obrzuca was negatywną energią, obrzuca was wyzwiskami, obrażaniem, oceną i wszystkim tym negatywnym, czego nie chcecie mieć w swoim życiu, czasami można takie osoby odciąć, toksyczne osoby od swojego życia, ale czasami nie mamy na nie wpływu, tak? Dlatego wtedy warto po prostu otrzepać to całe gówno z siebie, za przeproszeniem, ubić je i być wyższym. Ja dziękuję wszystkim, którzy mnie hejtują. Ja dziękuję wszystkim, którzy mówią negatywnie o mnie. Nie do mnie, tylko zazwyczaj gdzieś tam, chociaż teraz już jest z tym lepiej, bo ja bardzo dużo takich osób wyrzuciłem ze swojego życia. To też tak brzmi, dlatego że mogę powiedzieć łagodniej, że nie wiem, zerwaliśmy relacje. Wyrzuciłem. Wyrzuciłem te osoby. To jest moja odpowiedzialność, że ich nie ma, że nie mam takich osób w swojej energii, w swojej przestrzeni energetycznej. Nie chcę takich osób, którzy mnie negują, którzy nie widzą Którzy jakby widzą jedno złe, jeden błąd, lekcję moją życiową, moją lekcję, która nie jest w ogóle związana z nimi. <laughs> Widzą jedną taką lekcję, nie widzą tysiąca innych dobrych rzeczy i będą mnie negować za tą jedną lekcję. A to jest moje doświadczenie. Ta lekcja może nawet ich nie dotyczyć. Dlatego <laughs> nie chcę mówić, że zachęcam do ucinania kontaktów, ale warto zwrócić uwagę, czy otaczamy się osobami, które wokół nas emanują pozytywną energią i dobrą, czy wokół nas emanują osoby energią taką, że nas po prostu ściągają w dół. Ok? Warto się nad tym po prostu zastanowić i za chwilę będzie ta historia dotycząca no tej sytuacji, którą miałem w... Czy ja wiem, że czy trudną sytuację. Po prostu chciałbym się z wami podzielić tą sytuacją.